Witam serdecznie. W tym odcinku opowiem jeszcze o kilku ważnych rzeczach związanych z rasą Golden Retriever. Golden Retriever to pies myśliwski. Należy do grupy psów aportujących, płochaczy i wodnych. Średnia wieku tych psów to około 14, 15, 16 lat. Nazwa Retriever pochodzi od angielskiego słowa przynieść, odszukać. Golden Retriever w kręgach myśliwskich znakomicie sprawdza się zarówno jako aporter, tropowiec, jak i płochacz. Jest to pies odporny na chłód, znakomicie pływający i aportujący. Ale dzisiejszy złoty retriever to także pies przewodnik oraz pies terapeuta. Te wysoko cenione role społeczne zawdzięcza swojej zrównoważonej psychice. Golden Retriever jest psem radosnym i inteligentnym myślicielem. Golden to pies o harmonijnej i silnej budowie. Ma piękną głowę z szeroko rozstawionymi oczami. Głowa Goldena dobrze jest osadzona na szyi, kufa mocna, szeroka i głęboka. Oczy średniej wielkości, migdałowego kształtu, w kolorze bursztynu. Uszy średniej wielkości, osadzone na poziomie oczu. Szczęki ma mocne, z regularnym i kompletnym zgryzem nożycowym. Górne zęby ściśle zachodzą na dolne i są ustawione prostopadle do szczęk. Bardzo ważna cecha to miękkość w ustach. Wargi ciasno przylegające, cieliste lub czarne. Goldeny powinny mieć głęboką klatkę piersiową. Żebra dobrze wysklepione. Lędźwie mocne i dobrze umięśnione. Ogon noszony z linią grzbietu z obfitym piórem. Sierść powinna być prosta lub falista, gęsta z podszerstkiem. Umaszczenie złote, kremowe.
Chód Goldena jest miękki i dynamiczny. Kończyny przednie są proste i mocne, dobrze ustawione pod tułowiem. Stopy okrągłe, tak zwane kocie. Palce dobrze wysklepione i mocne płetwonogi. Opuszki grube, które zlewają się z kolorem szaty. Kończyny tylne nie powinny być wykręcone ani na zewnątrz, ani do wewnątrz. Zad dobrze umięśniony. Golden Retriever to pies średniej wielkości, symetrycznie zbudowany, o proporcjonalnej sylwetce, aktywny i energiczny. Wielkość psa w kłębie wynosi 56-61 cm, a suczki 51 do 56 cm. Co powinniśmy wiedzieć jeszcze, decydując się na zakup Goldena? Na pewno jest to pies stworzony do przebywania i pracy z człowiekiem. Te cechy charakteru predysponują go do zajęć z osobami niepełnosprawnymi. Goldeny są psami o łagodnym i zrównoważonym usposobieniu, inteligentnymi oraz oddanymi właścicielowi. Lubią dzieci. Golden to urodzony aporter. Ma we krwi podnoszenie i przynoszenie różnych przedmiotów. Może to być szyszka, kasztan czy zabawka znaleziona na spacerze. I z wielką radością zaniesie nam znaleziony przedmiot do domu. Przedstawiciel tej rasy potrzebuje dużej dawki ruchu. Oprócz codziennych krótkich spacerów warto zabierać go na dłuższe wyprawy. Suczki są z natury łagodniejsze i łatwiejsze w ułożeniu. Psy bywają bardziej niezależne. Samce są zwykle bardziej pewne siebie. Zdarza się, że przejawiają silny instynkt posiadania, zwłaszcza w odniesieniu do jedzenia i zabawek. Golden jest wymagającą rasą pod względem pielęgnacyjnym. Dość długa i jasna sierść wymaga częstego szczotkowania. Dla zachowania lśniącej i zdrowej sierści można podawać mu środki bogate w kwasy tłuszczowe omega-3.
Uszy. Najlepiej codziennie sprawdzać i przemywać odpowiednimi preparatami, jeśli zaistnieje taka potrzeba. Powinniśmy często sprawdzać oczy naszemu pieskowi, czy nie ma w nich wydzieliny. Również istotna jest dbałość o długość paznokci. Zbyt długie mogą spowodować deformację palców. Należy starannie dobierać rodzaje pokarmu. Warto uzupełnić dietę naszego czworonoga suplementami. Golden Retriever szybko się uczy. Wyhodowany do ścisłej współpracy z człowiekiem, szybko reaguje na komendy i jest bardzo lojalny i oddany właścicielowi. Większość psów raczej szybko uczy się zachowania czystości w domu. Tak podsumowując, Golden Retriever jest idealnym psem rodzinnym, mającym wspaniałą psychikę. Pieski te charakteryzują się inteligencją i posłuszeństwem, rzadko szczekają, są przyjacielskie i godne zaufania, cierpliwe do dzieci i osób starszych. Pod warunkiem, że piesek jest członkiem naszej rodziny, a nie maskotką. Golden Retriever jest życzliwy dla ludzi i zwierząt. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek o tej rasie na temat zakupu i zachowania szczeniaków. Pozdrawiam serdecznie.